Ćwiczenie Quantum Energy Transformation. Proces, wewnętrzne połączenie. Kocham Cię mała, kocham Cię mały. Usiądź wygodnie i skup swoją uwagę na podstawie swojego kręgosłupa, na kulce energii u podstawy swojego kręgosłupa. I oddychaj. Wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Nadal skupiając swoją uwagę na kulce energii u podstawy swojego kręgosłupa, pozwól, by Twoja aura się poszerzyła i jeszcze bardziej poszerzyła, i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej. I oddychaj. I jeszcze jeden oddech. I jeszcze jeden oddech. Bardzo dobrze. I teraz powiedz do siebie. Kocham Cię, mała. Kocham Cię, mały. I wstaw swoje imię. Kocham Cię, mała. Kocham Cię, mały. Jestem z Tobą i zawsze będę z Tobą. I odczuj, proszę, wszelkie reakcje w swoim ciele, które pojawiły się na zdanie. Kocham Cię, mała. Kocham Cię, mały. Jestem z Tobą i zawsze będę z Tobą. A teraz zaproś jeszcze więcej tego uczucia, które się pojawiło, kiedy mówisz: Kocham Cię, mała, kocham Cię, mały, jestem z Tobą i zawsze będę z Tobą. I zaproś jeszcze więcej tego uczucia, które się pojawiło. I zaproś jeszcze więcej tego uczucia. I jeszcze więcej tego uczucia. I jeszcze więcej tego uczucia.
Bardzo dobrze. A teraz pozwól sobie być przez chwilę z tym uczuciem. Świetnie. A teraz pozwól temu uczuciu odejść. I oddychaj. Rób wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Bardzo dobrze. Zadam Ci teraz kilka pytań. Nie musisz odpowiadać na te pytania. Po prostu poczuj reakcję w swoim ciele w odpowiedzi na te pytania i oddychaj. Oto te pytania. Kim się teraz stałaś? Kim się teraz stałeś? Kiedy przez tę krótką chwilę pozwoliłaś sobie kochać swoje wewnętrzne dziecko. Oddychaj. Cały czas oddychaj. Oddychaj i pozwalaj. Oddychaj i wybaczaj. Oddychaj i pozwalaj. Jakie możliwości się przed Tobą otworzyły, kiedy pozwoliłaś sobie zaopiekować się swoim wewnętrznym dzieckiem. Oddychaj. Oddychaj i pozwalaj. Oddychaj i wybaczaj. Oddychaj i pozwalaj. Jakie jeszcze inne, wspanialsze możliwości pojawiły się przed Tobą i Twoim wewnętrznym dzieckiem? I jakie jeszcze inne możliwości się pojawiły? Jeszcze inne, nawet lepsze od tych ostatnich. Oddychaj. I jeszcze jeden oddech. I ostatni.
A teraz uśmiechnij się do swojego wewnętrznego dziecka i jeszcze raz powiedz do niego. Kocham cię, mała. Kocham cię, mały. Jestem z tobą i zawsze będę przy tobie. Bardzo dobrze. Odetchnij teraz głęboko i pozwól sobie na bycie sobą. I pozwól sobie na kochanie swojego wewnętrznego dziecka nawet więcej niż przed minutą. Dziękuję. Dziękuję Ci bardzo za wykonanie tego ćwiczenia razem ze mną. Polecam Ci je na co dzień. I jeszcze mała prośba. Proszę w komentarzu pod tym wideo podziel się z innymi czytelnikami tego bloga Twoimi odczuciami po wykonaniu ćwiczenia. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Mówiła Barbara Łukowiak.